Dzień dobry. Na początek chciałbym podziękować za możliwość zabrania głosu w tej debacie, zwłaszcza w tak niezwykłym formacie, przed tak wspaniałą i liczną publicznością. Chciałbym przedstawić mojego kolegę Karela Dohnala, który pracuje w zakładzie ACO Tabor. Zajmuje się projektowaniem, wymiarowaniem, pracami rozwojowymi nad systemami podczyszczającymi wodę deszczową. Ja nazywam się Michał Wiśniewski, mam podobny zakres obowiązków, z tym, że Karel zajmuje się tym w skali europejskiej, ja zajmuję się w skali krajowej, powiedzmy. Mamy trzydzieści minut i podczas, w tym czasie spróbujemy przejść przez stan faktyczny i związki przyczynowo-skutkowe, które da się tutaj zaobserwować. Zaproponujemy naszą wizję. Chcielibyśmy pokazać wnioski, do których my doszliśmy i może zaproponować, czy dałoby się, czy dałoby radę zrobić może coś więcej, coś troszeczkę lepiej. No i na koniec chcielibyśmy pokazać przykłady dwóch realizacji, gdzie mieliśmy możliwość zrobienia tego w takim rozumieniu, jak my to postrzegamy. Dwa spolaryzowane, bardzo różne od siebie tematy, dlatego myślę, że będzie to bardzo, bardzo ciekawe. Tutaj w naszych realiach projektowania i wykonawstwa tak nie da się ukryć, początkiem i końcem wszystkiego jest podstawa prawna. Jeżeli chodzi o prawo polskie, tutaj głównym podstawowym aktem prawnym jest rozporządzenie ministra gospodarki morskiej, gospodarki morskiej i żeglugi śródlądowej. Nie będziemy tutaj się zagłębiać w detale, natomiast są tam dwie grupy informacji, które są dla nas, powiedzmy, podstawą do działania. Pierwsza to są ilości wody, których musimy się podjąć podczyszczania. Jest to dla zlewni typu A w wartości bezwzględnej piętnaście litrów na sekundę, dla zlewni typu B deszcz piętnastominutowy, stuprocentowy, ale nie mniej niż siedemdziesiąt siedem litrów. Tutaj od wielkości opadu abstrahujmy, natomiast skupmy się na drugiej grupie danych, mianowicie na e, wartościach brzegowych e, koncentracji zanieczyszczeń, jakie możemy odprowadzać. Dla węglowodorów jest to piętnaście miligramów na litr, dla zawiesiny jest to sto miligramów na litr. Ciągle mamy tutaj, ciągle mówimy tutaj o wartościach bezwzględnych, przy czym urządzenia podczyszczające często są wymiarowane w wartościach względnych, czyli potrafimy powiedzieć, że tutaj będzie eliminowane około siedemdziesiąt procent zanieczyszczeń. W jaki sposób to odnieść, w jaki sposób ja, wymiarując linię podczyszczania, mogę być pewny, że zrealizowałem swój obowiązek prawny, jeżeli chodzi o jakość wody zrzucanej. Tutaj z pomocą niejako jako naturalny pomocnik przychodzi norma separatorowa osiem pięć osiem. Nie jest to dokument tak naprawdę obowiązkowy, natomiast To, co on dostarcza, to bardzo dokładnie opisane badanie typu. Mamy podaną koncentrację węglowodorów w mieszaninie badawczej. Jest to koncentracja bardzo wysoka, jest to pięć mililitrów na litr. Na wylocie oczekujemy, zależnie od klasy urządzenia, pięciu miligramów bądź stu miligramów. Co to oznacza w praktyce? Tutaj część z Państwa pewnie miała możliwość obejrzenia sobie badania typu separatora. Tak wygląda separator na początku próbkowania. W próbie należy obliczyć sobie czas trwania próby, odczekać go nie mniej niż piętnaście minut jednak i wtedy można rozpocząć próbkowanie. Po piętnastu minutach separator, który był przedmiotem tego badania, wygląda tak. Dostarczamy cztery przecinek dwadzieścia pięć grama na każdy litr wody na badaniu. Oczekujemy, że na wylocie będzie nie mniej niż pięć miligramów. Te urządzenia osiągają ekstremalnie wysokie sprawności, natomiast pytanie zasadnicze brzmi, czy stan faktyczny na ulicy, że tak to ujmę, też tak wygląda. Też z tym, że nie po piętnastu minutach, a raczej po pół roku. Dzięki uprzejmości pani Anny Michałowskiej tutaj mogę się posłużyć dwoma slajdami, które przygotowała na Kongres Drogowy. Z jej badań in situ wynika, że w dziewięćdziesięciu procentach próbek, ponad dziewięćdziesięciu procentach próbek węglowodory są poniżej granicy, granicy oznaczalności. Jednocześnie zawiesina też nie przekracza, natomiast jest, jest bardziej obecna. Widać na kolejnym slajdzie, gdzie węglowodory twardo trzymają poziom zbliżony zeru. Na osi X widzimy opisany średniodobowy ruch, e, obciążenie ruchem samochodowym, ponieważ siłą rzeczy badanie dotyczyło odcinków dróg tranzytowych. E, węglowodorów jest mało i słabo korelują z, z natężeniem ruchu. Zawiesina natomiast jest ewidentnie obecna i wykazuje dodatnią korelację. E, Widać to w wytycznych do prognozowania stężenia zawiesin i węglowodorów, gdzie na zawiesinę mamy przykładowo podany wzór służący do szacowania jej stężenia w spływie, natomiast co do węglowodorów mamy informację, że są one niemożliwe do przewidzenia. I tutaj w tych wytycznych moim zdaniem przebija się bardzo mądre podejście takie, że patrzymy z perspektywy odbiornika. Jeżeli uważamy, że jesteśmy na obszarze wrażliwym bądź wymagającym szczególnej ochrony, po prostu zakładamy, że podczyszczanie jest niezbędne. Jak z tą, jak z tą zawiesiną jest? Ponieważ rozmawialiśmy sobie, że przed chwilą pokazałem, że nie ma jej tak dużo, rzadko kiedy jest ona przekroczona. Czy to oznacza, że jest dobrze? Moim zdaniem nie, ponieważ tak idąc może po kolei tutaj na, po lewej stronie slajdu widzicie wykres z krzywymi uziarnienia dla kilku przykładowych mieszanin. To, co jest za, zaznaczone na zielono, to są frakcje mniejsze niż sześćdziesiąt trzy mikrometry i to są frakcje, które w zwykłych urządzeniach się nie oddzielą. To są frakcje, które przez linie podczyszczające po prostu przepływają i mogą być transmiterem zanieczyszczeń na swojej, na swojej powierzchni. Przyjrzyjmy się temu, jakbyśmy w odniesieniu do literatury, jakbyśmy wymiarowali osadnik, nie mając typowych ograniczeń, tylko w wypadku, gdybyśmy projektowali oczyszczalnię ścieków. Byłoby to na pewno zabezpieczenie przynajmniej dwóch godzin czasu przetrzymania, półtorej do dwóch godzin, oraz zapewnienie prędkości przepływu niższej niż centymetr na sekundę. W takich warunkach nawet przy pięciogodzinnym czasie przetrzymania osiągamy separację na poziomie siedemdziesiąt procent redukcji tej, tej zawiesiny. Przy czym wracając na chwilę do normy osiem pięć osiem, osadniki towarzyszące separatorom są wymiarowane na sto sekund przetrzymania. Czy jest to wystarczający czas? Ja nie chcę bezpośrednio odpowiadać na to pytanie, natomiast tutaj z porównania wynika to moim zdaniem dość jasno. Czy brak przekroczeń koncentracji zawiesiny oznacza, że nie mamy problemu? Mamy, ponieważ zawiesina jest tylko częścią zjawiska. Tutaj w prezentacji jest bardzo dużo odwołań, odwołań do literatury, tutaj zachęcam też do zapoznania się. O co, do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że zawiesina sama w sobie, nawet jeżeli nie jest problemem, może być przyczyną innych problemów, transmitując zanieczyszczenia. Nawet jeżeli chodzi o cynk, miedź, nikiel, nawet osiemdziesiąt procent tych metali występujących w wodzie występuje na powierzchni zawiesiny. Czyli niska koncentracja zawiesiny może nam zaowocować bardzo wysoką koncentracją na innym parametrze. Jeżeli chodzi o, o ołów, w niektórych badaniach dochodzimy nawet do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent. Tutaj na kolejnych slajdach ta informacja nabierze znaczenia, natomiast według badań zlewnia się opłukuje. W pierwszym czasie, w pierwszym okresie trwania epizodu deszczowego zawiesina może zostać zredukowana nawet o siedemdziesiąt procent, przy czym zaznaczam, że w wypadku spłukiwania zlewni my nie mówimy o usunięciu tej zawiesiny z równania, tylko jest ona zremobilizowana i przemieszczona gdzie indziej. I teraz pytanie do nas wszystkich jest takie, co się z tą zawiesiną później dzieje i czy jest ona odpowiednio zabezpieczona wraz z tym wszystkim, co ze sobą niesie. Jeszcze korzystając z możliwości pokazania kolejnej tabeli, chciałbym się odnieść do jednej rzeczy, która często się pojawia, mianowicie do przekonania, że woda z dachów jest czysta i można ją od razu bezpośrednio wykorzystywać. Otóż czasami jest to prawdą, czasami niestety nie. Tutaj mamy w centralnej części tabeli porównanie dachów z Genui i z Paryża. Pomijając koncentrację innych zanieczyszczeń, o tym będziemy, będziemy rozwijać za chwilę. Proszę zwrócić uwagę na samą zawiesinę dla Paryża, ona już na dachu jest na dzień dobry przekroczona. Jeżeli chodzi o Nawet nie zawiesinę, a dach jako źródło zanieczyszczonej wody. To jest zdjęcie, które ja zrobiłem w Krakowie. Widać na gzymsie cień z okapującej wody wysyconej miedzią, z miedzianej blachy. Można powiedzieć, że to na pewno bardzo długo trwało. Takie odbicie okapującą wodą e, e, takiego cienia na gzymsie, natomiast miejmy gdzieś w pamięci, że ciągle jest to zanieczyszczenie na poziomie powiedzmy atomowym, widoczne już teraz nieuzbrojonym okiem z drugiej strony ulicy. E, tak więc to jest namacalny dowód na to, że te metale ciężkie występują i bardzo chętnie się wytrącają i akumulują, czy to na gzymsie, na murze, czy chociażby w biomasie, czy wszędzie, gdzie ta woda finalnie trafi. Tutaj po lewej stronie mamy przykładowe źródła zawiesiny, o których możemy mówić. Pyły, pojazdy, utrzymanie dróg, oczywiście tutaj myślę o zasoleniu, utrzymanie zieleni, ale w mieście takim jak Poznań spokojnie możemy dopisać sobie do tego ścieranie powierzchni tocznej zestawów kołowych, tramwajowych, szyny, pantografu, trakcji i tak dalej. Tych źródeł jest bardzo wiele. W tabeli po prawej stronie widzimy zestawienia dla różnych wód różnego pochodzenia, koncentracji różnych zanieczyszczeń. Też nie chcę wchodzić w zbyt duży detal, natomiast patrząc na ten przekrój, na tą ogromną ilość informacji, zadajmy sobie pytanie, czy monitorowanie węglowodorów i zawiesiny i stwierdzenie, że one na przykład nie występują, daje nam pewność, że woda, którą chcemy rozsączać, odprowadzać, jest na pewno przygotowana do zwrócenia środowisku.
Dzień dobry. Uh, first of all, I have to apologize. I will speak English. My Polish is not really good enough to speak in Polish. So, uh, as you can see, we already heard uh, some points regarding the water quality, but we need to also think about, uh, the, let's say, the volume, uh, the, the quantity of the water. We need to also devise, uh, sorry, divide uh, the water flow uh, into, let's say, two segments. First of all, we need to think also what should be the first flush, because the surface is mostly polluted. So the stormwater takes all the pollution from the surface, and we need to see, for example, in, in, in this picture from D W A A one oh two, that ninety percent of the rains reach about fifteen liters per second per hectare, so which is really the first flush. On the other hand, we need to also take into consideration that if you would like to take some kind of sample from the stormwater, we need to take it, let's say, from, the, from this first flush. In case of, let's say, the devices which are, or some kind of solutions which are connected to the stormwater solution, we need to also think about the maximum hydraulic flow. So such systems need to, let's say, take into consideration the first flush, but also not to be the bottleneck uh, to block the system.
Right now, I will shortly speak about, let's say, some European regulations. Right now, most of the countries in the European Union, in case of the stormwater and the quality, they use E N eight five eight, which speaks mainly about oil, which is, let's say, the main pollutant in that case. And in fact, it speaks also about that the water is discharged into usually sewage system or some kind of watercourses. On the other hand, we have many directives in the European Union, for example, Water Framework Directive, as you already heard. And Water Framework Directive speaks about wider range of the pollution and also different types when the water could be discharged, not only into the sewage system or, of course, the, the water courses, but we can speak also about the groundwater. So regarding the differ different directives, as you can see on the left part of this slide, uh, there are, for example, groundwater directive, urban wastewater. So European Union creates those directives and countries are obliged to transpose it to their local regulations. And there are some examples because countries are pretty free to work with it. As you can see in Austria or, for example, Germany, there are some guidelines how to work or how to specify the stormwater solutions. And then, for example, the E N twenty-five oh six in Austria specifies how the, how the solution should be tested, for example, in that case. In case of Germany, there is the, the D A B T test for it. If you look at the map, currently, we have some countries. I already spoke about Germany, Austria, but uh, in fact, there is uh, Switzerland. They have the new norm and, and the new guideline, which actually will be officially launched in June this year. Uh, and all of them, they usually speak about some kind of guideline, how to work with the stormwater, how to work and how to treat the stormwater. And on the other hand, there are some testing stipulations which make, which make sure that the water, or let's say those devices, are tested appropriately and uh, with some kind of specific uh, result which could be comparable. We have also U K with the well-known S U D systems. In the Czech Republic, for example, we have uh, some technical norms. Unfortunately, they speak about the designing of the stormwater devices, but not really how it should be tested, which is, I would say, a big mistake. Most of the countries, uh, they miss uh, both.
Jakby nie patrzeć, jesteśmy producentem urządzeń, więc z naszej perspektywy bardzo często odpowiedzią na pytanie jest produkt. Tak samo jest w tym przypadku. Tutaj bardzo wiele osób bardzo długo zastanawiało się, jak do tego tematu podejść, jak sobie ten bardzo różnorodny świat spływu powierzchniowego, gdzie często nie ma żadnej powtarzalności co do tego, co ta woda niesie. Jak to uporządkować? To, co zaproponowaliśmy w pierwszej fazie sami sobie, żeby rozwiązać ten, ten problem, to było podzielenie zawiesiny, spojrzenie na problem z perspektywy zawiesiny i podzielenie jej wzdłuż tej osi podziału właśnie sześćdziesiąt trzy mikrometry, czyli nazwijmy to dla uproszczenia frakcje grubsze oraz odpadki. Ja tutaj zapisałem na tym slajdzie tak trochę może niewdzięcznie, ale chciałem pokazać to, że mam na myśli folijki, etykietki, również liście, igły, niedopałki papierosów. Wszystko to, co gdyby trafiło bezpośrednio na oczyszczalnię, stałoby się skradkami. Tak? Z perspektywy użytkownika takiego urządzenia ważne, ważne jest to, aby ono nie kosztowało niesamowitych pieniędzy, aby było racjonalne i aby budowa tych układów była jak najbardziej zrównoważona. Wykorzystanie jak najmniejszej przestrzeni, ponieważ siłą rzeczy te linie są przeznaczone raczej do przestrzeni miejskich, gdzie każdy metr kwadratowy jest na wagę złota, oraz zapewnienie jakiejkolwiek powtarzalności parametrów w tym świecie pełnym różnorodności. Tutaj pierwsze urządzenie, o którym będę mówił, jeżeli chodzi o części flotujące, jest w stanie zabezpieczyć wychwyt stuprocentowy. Wszystko, co flotuje, nie ma możliwości wydostania się z tego urządzenia oraz mimo swojej dość skomplikowanej konstrukcji jest bardzo łatwe w czyszczeniu. Jeżeli chodzi o wymiarowanie sprawności, tutaj aby być elastycznym i móc w oparciu między innymi o takie urządzenia budować różne linie, ponieważ ta konfiguracja może być bardzo różnorodna, co zresztą zobaczycie już za chwilę. Urządzenie jest przebadane na dwa zestawy przepływów. Jeden dla sprawności usuwania zawiesiny łatwo opadającej około w osiemdziesięciu procentach, drugi zestaw danych dla około pięćdziesięciu procent. Ważne jest tutaj to, że i to, i następne urządzenie jest wy-, wyposażone w wewnętrzny przelew awaryjny, co jest kluczowe w wypadku tego urządzenia, ponieważ woda trafiająca w obrębie przepływu nominalnego do urządzenia nie ma tak naprawdę bezpośredniego kontaktu z wodą nadmiarową. Także tutaj remobilizacja jest bardzo dobrze zabezpieczona i nie ma problemu wypłukiwania, a nie ma też problemu dławienia i piętrzenia na kanalizacji. Tutaj widzimy przykładową aplikację, gdzie urządzenie StormSet Vortex jest zasilone odwodnieniem liniowym z parkingu i praca, którą ono wykonuje, jest na potrzeby zbiornika retencyjnego. Wychwytywane są najgrubsze części, tak aby nie były one przenoszone dalej. Jednocześnie oczekiwania co do urządzenia są takie, że wystarczy ono jako urządzenie samodzielne. Bardzo krótka, bardzo prosta linia. Woda podczyszczona trafia do zbiornika, który jest zabezpieczony przed kolmatacją, a następnie zgodnie przykładowo z pozwoleniem za pośrednictwem regulatora przepływu jest odprowadzane dalej do, do odbiorników.
We also need to think that we have the particles which are much smaller, let's say the fine particles, as you can see, even the smaller than sixty-three microns, and we have also dissolved, uh, let's say, liquids. So those pollution, and this pollution is also uh, on the surface, uh, which is flushed out from the stormwater, and it needs to be treated somehow. So in that case, especially if we discharge it to some kind of sensitive areas or, for example, to the groundwater, uh, in infiltration, we need to make sure that we reach really high quality. It could be different applications, uh, but we can imagine, uh, let's say, some applications which are uh, cause really high pollution with, for example, microplastics on the roads, like abrasion from the tires, brakes, et cetera. Uh, what should be the main important to focus on in, in case of such devices? Uh, we should think about, let's say, that it should be some kind of combination of the filtration absorption system, so it should be some kind of the filter needs to be, or make sure that this filter is possible to change, it has a long lifetime. We have to also think, as you've seen in the previous slides, uh, that there could be some kind of overflow. So in case of high precipitations, we, may, we need to make sure that the system is not a bottleneck. And last but not least, we have to also make sure that it will work, especially in the winter time, because uh, when we use the salt, uh, it could cause the remobilization, especially of the heavy metals. All those devices should be approachable somehow, so it, it's, it should be easy uh, to, for example, change the filter media or clean the device. As you can see here in this slide, this is the product which is called StormClean. Um, the important thing is that those devices should be, uh, let's say, officially tested by third-party company or third-party institution. For example, in that case, uh, the D A B T testing. Uh, this device can reach up to, let's say, ninety-four percent of the, um, let's say, efficiency to capture the, the fine sediment. In this case, it was Millisil W four, uh, which is used for the testing, but also for the residual oil and, uh, let's say, the dissolved particles uh, like the, the heavy metals. Uh, it is also important to, to bear in mind uh, that there needs to be some kind of overflow system. You can see actually in the video. And uh, as I already mentioned, it needs to be, needs to be sure uh, that uh, it's possible to change the filter media, put a new one, and, and uh, let's say keep the, the high quality uh, of the system uh, for the treatment. You can see actually on the bottom picture uh, that the StormClean, for example, could be used as with a StormSet vortex as a, some kind of pre-sedimentation system to make sure that the filter media will have higher lifetime, because the sediment causes mainly um, the blockage of the filter media.
Uh, you can see actually the test rig. Uh, what is interesting, that the Storm Clean is actually just a small part on the left side. The rest is the, are the, let's say, the testing uh, tools. You can see our uh, German colleagues who are testing those devices uh, with the, with the D A B T. And actually, uh, there is also the column how the uh, heavy metals are tested with the filter media. What is important to say that we have also some kind of soil filters, for example, which works perfectly, especially the grass soil filters. But we need to bear in mind, especially according to some technical, uh, norms, that the ratio, uh, between the runoff area and the, let's say, uh, the area, uh, of the soil is pretty low. In that case, for example, one to fifteen, uh, which is in the Czech Republic or, for example, in Austria. On the other hand, if we use some kind of technical solution, which is, for example, those technical filters, we can reach really high, uh, ratio, for example, in that case, one to eight hundred. Um, this is, I would say, pretty uh, valuable in case of you struggle with space, for example, in the cities or, uh, really, uh, expensive land, et cetera. Uh, that could be pretty useful. What I would like to also mention that currently there are three official, uh, certificates for, let's say, such, uh, filters or technical filters, uh, and they need to really pass the specific parts of the norm. Actually, all three norms are a bit different. On the other hand, they mostly focus, uh, on the system, how to filter, uh, how to take, uh, in case of the adsorption, uh, physical and chemical, the heavy metals, how to work also to increase the p H, to be precise in case of, uh, the heavy metals, and, um, uh, how to, let's say, work even in case it's flushed with, uh, with salt. We are actually lucky that we, we pass all, all three currently. Uh, we would like to also show you some examples regarding the case study. So, for example, this is the case study from the Czech Republic. Uh, this is the highway which connects Prague and Brno. Uh, actually, you can see also the water reservoir, which is pretty important. It's called Želivka, and this water reservoir is actually the water supply for Prague. And, uh, actually, the water authorities, they really take, let's say, care what is discharged into the water reservoir. Uh, there is actually really nice bridge, as you can see here in this picture, but there is, um, one disadvantage. As you can see on both sides, the um, uh, pine trees, and actually, especially in some seasons, uh, the road is full of the pine needles, uh, which is flushed out from the surface with, uh, with the hydrocarbons together with really high volume of the sediment. Actually, there used to be installed also oil separators, but they were pretty often blocked.
and the water quality was not really good enough. Um, so frequent uh, service and not really good quality forced, uh, caused the force of the authorities, uh, the Czech Association for Roads and Highways, to change the system. So they, they, they took the chance during the time when they refurbished, let's say, this bridge, uh, to install some kind of solution. And we were actually uh, lucky that we could take the part of this project, and we installed the systems which actually could make sure that the water from the surface installed under the bridge would, let's say, clean this kind of water with the specific uh, products. For example, the, we installed a storm set, which takes or makes sure uh, that all the pine needles are taken uh, out, let's say, from this water. Also the sediment, it works with really low surface loading rate. And then is the OleoSmart, which is a specific product, uh, which takes, which makes sure that also the hydrocarbons are separated from this kind of water. Both systems were designed especially for really low maintenance, especially because of um, the Association for Roads and Highways. They are not able to clean it like every half an year. So that was important to make sure that the system would work even uh, there is high contamination. You can see just a few pictures, and uh, we took also the benefit of the different materials. For example, you can see uh, the horizontal G R P tank, uh, which is much lighter, for example, than concrete, so then it could be installed under the bridge in that case.
Przykład, który, który opisał Karel, jest moim osobiście jednym z ulubionych, ponieważ on bardzo ładnie pokazuje, jak na małej przestrzeni można się wkomponować z rozwiązaniem dość skomplikowanego, jak widać, zadania oraz tak po ludzku po prostu daje możliwość jakby pracy w przyrodzie. Ja to tak odbieram. Bardzo przyjemnie się o tym słucha. Case study, które ja mam do zaprezentowania, jest z drugiej strony tak naprawdę medalu. To jest ostatni slajd, ale z animacjami.
Wiem, że groźnie to wygląda. <laughs>
To jest zadanie bardzo komercyjne w strefie, w strefie przemysłowej na południe od Wiednia. Mamy prawie osiem i pół hektara, prawie osiem hektarów powierzchni odwadnianej. To jest powierzchnia o różnym charakterze, o różnym obciążeniu. Tutaj braliśmy udział praktycznie od samego początku w projektowaniu, także mogliśmy wykorzystać swoje doświadczenie w pełni. Mamy W etapach. Najpierw wydzieliliśmy dach, z którego woda może nie jest czysta, jak już to sobie powiedzieliśmy, ale nadaje się bez wstępnego podczyszczania w tej aplikacji, o tym później. Woda z dachów jest kierowana bezpośrednio do zbiornika retencyjnego. Woda z parkingów, z placów manewrowych, z powierzchni obciążonych ruchem kołowym jest podczyszczana urządzeniem, o którym ja przed chwilą opowiadałem. Jest to bardzo duży, bardzo duży obszar, więc urządzenia są zamontowane w układzie równoległym, każde ma swoją zlewnię podłączoną. Te dwie wymieszane już dwa strumienie wody są następnie za pomocą regulatora przepływu podawane na filtry techniczne. Filtry techniczne są dwa, ponieważ woda jest przynajmniej częściowo przeznaczona do ponownego użycia, dlatego nie możemy sobie pozwolić na przestoje, więc są dwa w układzie równoległym. Regulator przepływu służy temu, zbiornik pełni funkcję buforową, regulator przepływu służy temu, aby na filtry podawać wodę tak, aby one pracowały w swoim optimum. Przy okazji tutaj była możliwość wykorzystania filtra technicznego poziomego, który jest bardzo różny od tego, o którym mówił Karel. Woda na nim jest rozdeszczowywana na złoże i oddrenowywana spod złoża. Musimy móc zejść odpowiednio głęboko, aby wykorzystać tę technologię, ale jeżeli się uda, możemy korzystać z dużo większej powierzchni filtra, ponieważ na zbiorniku poziomym no zawsze uzyskamy więcej niż na pionowym. Także z naszej strony to tyle. Bardzo serdecznie dziękujemy.
Dzięki wielkie, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Karel Dohnal, Michał Wiśniewski, wielkie brawa. ACO.